Rekord to dwadzieścia cztery minuty. Sopot, Radio Gdańsk. Dzień dobry.
Chciałam powiedzieć, że zaczynam się od głowy, a kończę się kapciami, ale w zimie miałam ładniejsze kapcie po skórkami. Ładniejsze, naprawdę.
Często piszą do ciebie kobiety?
A dlaczego ty wątek kobiet cały czas podejmujesz? Ja mam żonę, ja mam rodzinę, kocham moją żonę, ale oczywiście lubię się podobać kobietom. <laughs>
No.
I ty to cały czas filmujesz?
No. No przed chwilą.
To ja chciałbym pozdrowić ciocię Zosię, wujka Stefana oraz Krzysia, co z psem wychodzi na spacer i nie sprząta po nim.
Pełna wiary i radości, chciałam powiedzieć, panie prezesie. Panie prezesie, wpinamy rozmowę, to za chwilę pogadamy na antenie.
O, właśnie. Ja w ogóle jestem gadułą, dlatego nawiązuję y, kontakt werbalny ze wszystkimi <laughs> ludźmi, co o szóstej rano nie jest łatwą sprawą. Ale się daje, ale się daje.
Cześć, to Wrzeszcze! Naprawdę lubię to miejsce. Cześć, to Wrzeszcze! Tam jest jak w tej piosence.